Witam wszystkich bardzo serdecznie. Od razu chciałbym wlecieć z grubej rury, ponieważ jak możecie zauważyć, Antoniego z nami nie ma jako włodarza. Będzie nowy włodarz, o którym za chwilę się przekonacie i chciałbym wam powiedzieć, że poprzednia konferencja niestety nie przyniosła takich oczekiwań, jakie chcieliśmy. Wyszedł wielki skandal, za który chcielibyśmy bardzo przeprosić. No i chciałbym wam tylko o tym powiedzieć, że inne gale, jak możecie zauważyć, robią teraz pełno sportowych walk, a my nie chcemy w to iść. My chcemy wam dać show, bo chyba o to w tym chodzi. Wy wszyscy zaczęliście te gale oglądać, żeby było tam show, freak fighty, no i żeby tak to wyglądało. My jako Royal Division pokażemy wam, co to jest prawdziwe show. Zobaczycie u nas takie walki, jakich nigdzie nie zobaczycie i jeżeli nam zaufacie, to na pewno się nie zawiedziecie. Gala już jest trzydziestego kwietnia i co? Kto zostaje nowym włodarzem? Nowym włodarzem zostaje Tomasz Olejnik. Dopilnuję do tego, aby na tej gali nie było stypy i były prawdziwe dymy, bo o to w tym chodzi i dlatego oglądacie takie gale. Nie będziemy robić stypy. Do zobaczenia trzydziestego kwietnia.